Wszyscy mamy te same pragnienia, żeby mieć pracę. Zarobek, który pozwoli utrzymać rodzinę. Żeby było bezpiecznie na ulicy. Żeby polityka była uczciwa. Dlatego z Maciejem Płażyńskim, Donaldem Tuskiem stworzyliśmy Platformę Obywatelską. Platformę ludzi doświadczonych i zgodnych. Na nowe czasy. Dla tych, którzy wierzą w siebie i wierzą w Polskę. Dla ciebie. Żebyś miał wybór. Żeby Polska miała szansę.
Formuła jeden to ekstremalne wymagania, dlatego Shell wspólnie z Ferrari stworzył unikalną formułę oleju Shell Helix Ultra, który w każdych warunkach niezawodnie ochroni silnik, również w Twoim samochodzie. Shell Helix. Ekstremalna ochrona.
Trzeba się nieźle napracować, aby zasłużyć na miano najlepszego przyjaciela. Trzeba być silnym, dawać poczucie bezpieczeństwa, być godnym zaufania i oddanym. Słowem, być jak I N G, międzynarodowa grupa finansowa, do której od lat należą Bank Śląski i Nationale Nederlanden. Teraz pod wspólną nazwą firmy I N G oferują pełen zakres usług finansowych. I N G. Dajemy Ci siłę lwa.
Łap okazję! Tylko teraz Citroen Xsara Picasso, Berlingo i Xsara kosztują aż o pięć tysięcy złotych mniej. Skorzystaj z tej wyjątkowej oferty. Citroen, polubisz każdą drogę.
Cierpisz na bóle mięśni, stawów? Voltaren Emulgel. Łagodzi ból, zmniejsza obrzęk, skraca czas powrotu do sprawności ruchowej. Sięgnij po unikatowe połączenie emulsji i żelu Voltaren Emulgel, a pokonasz ból.
Chciałbyś tankować jeden miesiąc w roku za darmo? Teraz jest to możliwe dzięki nowemu olejowi Elf Evolution. Jego specjalna formuła I M F pozwala oszczędzić do ośmiu procent paliwa. Czy nie czas, abyś zmienił olej?
Kostki do toalet szybko tracą zapach i estetyczny wygląd. Ambipur Flash to gęsty, wydajny płyn, który zapewnia świeżość do ostatniego użycia. Za każdym razem ta sama ilość pachnącego płynu krąży po muszli, odświeża ją i czyści. Ambipur Flash. Spłukujesz i spłukujesz, a on nadal pachnie.
Uwielbiam wyścigi motocyklowe, szczególnie start.
Wszystko, co Cię fascynuje, znajdziesz w Cyfrze Plus. Cyfra Plus to sport na żywo i codziennie premiera w Canal Plus. Najlepsze programy dla całej rodziny na ponad stu kanałach. Wszystko w cyfrowej jakości obrazu i dźwięku.
Wszyscy lubimy silne emocje.
W Cyfrze Plus. Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej.
Alergia to duży problem. Najgorsze jest to, że może pojawić się tak. Różne są jej rodzaje i różne objawy. Cierpi na nią co piąty Polak. Wiele leków na alergię jest nieskutecznych. Powoduje senność i osłabienie koncentracji. Nowoczesna medycyna stworzyła Aleric, który blokuje alergię i zwalcza objawy, długo utrzymuje blokadę, a stosowany co dwadzieścia cztery godziny zabezpiecza przed nawrotem objawów. Dodatkowo Aleric nie powoduje senności i osłabienia koncentracji. Chcesz poczuć ulgę i normalnie żyć? Tak. Alergia nie. Aleric tak.
EduRom. Pierwsze multimedialne podręczniki na płytach C D ROM dla uczniów gimnazjum i szkoły podstawowej. EduRom. Gwarancja szkolnych sukcesów. Zalecany przez ministra edukacji narodowej.
By skutecznie chronić organizm, zestaw witamin i minerałów musi być kompletny. Dla dorosłych taki skład ma Vigor Komplet. Dla dzieci smaczny Vigor Junior. Dla osób starszych Vigor Senior. Vigor to także specjalistyczne zestawy witamin w formie musującej dobrane do konkretnych wskazań. Na przykład Vigor na stres, Vigor z dodatkową dawką energii, czy regenerujący organizm Vigor Sport. Vigor podnosi odporność organizmu i pomaga w codziennym życiu.
Wigor. Kompletnych witamin moc.
Rodzina Beanów nie przypomina żadnej normalnej rodziny. Są biedni i skłóceni z całym miasteczkiem. Mają jednak swój honor i bardzo się kochają. Pewnego dnia starszy brat trafia do więzienia i sprawy zaczynają komplikować się jeszcze bardziej.
Mówiłam, że jest trupem.
Rodzina Beanów. We wtorek o dwudziestej. Jaki jest sekret doktora Kellogga?
Nie wolno wstrzymywać odruchu defekacji.
Ten, kto przyjedzie do jego pensjonatu, jest przekonany, że...
Wszyscy tu umierają.
Did I die?
Umarłem?
Am I in heaven?
Jestem w niebie?
Nie, w raju na ziemi, czyli w cudownym pensjonacie doktora Kellogga. Anthony Hopkins i Matthew Broderick w komedii Droga do Wellville we wtorek o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.